Jestem świnka Peppa. To mój mały...
Wąż rzeczny, tududu tududu.
Tom.
Magda Gessler.
A to...
Lubię placki. Pranie po twarzy.
Dziś rano robi pranie.
Tatusiu, co to za koszulka?
To moja koszulka piłkarska.
Jak żołądki, kurde, to wygląda. Mało apetycznie.
O!
Ale najpierw muszę jechać do...
Tłustego kraba.
Do zobaczenia. Pa!
Pa, pa! Biedny Musi iść do...
Tłustego kraba.
Ach, biedny.
<laughs> Chodźmy, pobawmy się.
Tak, pobawmy się.
Ojejku.
Magda.
Zachlapaliśmy piłkarską koszulkę taty.
Bratą.
O nie! Jesteśmy zgubieni!
Nie martwcie się, zaraz ją wypierzemy. Zaraz ją upiorę i nawet się nie zorientuje, że była cała w błocie. Znajdźmy więcej rzeczy do prania.
O, moja sukienka jest troszkę ubłocona.
Magda.
Znaleźli więcej rzeczy do prania.
Bardzo dobrze. Wrzucimy wszystko tutaj. A teraz trzeba włączyć.
A co no? Woda najczęściej, ziemia, woda, coś takiego, nie?
Myju, myju.
Halucynacja, hemoglobina, dwutlenek węgla, taka sytuacja, nie?
Pralka sprawia, że całe pomieszczenie się trzęsie.
Gdzie twoja sukienka?
Wrzuciłam ją do pralki.
Co? Co? Co?
Co?
Nie.
<laughs> Zobacz, moja czerwona sukienka jest teraz czyściutka.
Magda.
Tak, Peppo, ale zobacz, co się stało z resztą prania.
Ojej, czerwona sukienka Peppy zafarbowała wszystkie białe ubrania na...
Korwina. Korwin.
To nie jest dobry kolor na koszulkę piłkarską.
O!
Tata świnka wrócił z pracy do domu.
Gitara siema.
Noelo.
E, Mamy mały problem i...
<laughs> Później.
Magda.
Muszę teraz biec na mecz. Gdzie jest moja koszulka?
Tutaj.
<laughs> Nie żartuj sobie, Peppo. To jakaś sukienka mamusi. Jest.
Z Korwinem.
Nie, tatusiu, to twoja koszulka piłkarska.
Trochę się zachlapała.
Beatą.
Dlatego wypraliśmy ją.
No i wszystko się zafarbowało. Przepraszam, tato.
Przecież nie mogę założyć.
Koszulki z Korwinem.
Czemu nie, tatusiu?
Korwin.
To bardzo ładny kolor.
Co sądzisz?
Wąż rzeczny. Tududu tududu.
George nie lubi.
Korwina.
Przyszli przyjaciele tatusia.
O co ci o niej ziom? Czy jestem raperem, czy też youtuberem, czy serio tak?